Pragnąć może tylko człowiek, który prawdziwie żyje. Żywy. Jak jest niewidzialna ręka rynku w ekonomii, tak ja myślę, że jest niewidzialna ręka losu albo magii nagości.
Na gości.
Ja wiesz, jak mówię na starość? Zmierzch ciała. Tak nazywam.
Cześć, nazywam się Julia Oleś i witam Was w kąciku zwierzeń Magii Nagości. Spotykamy się z wybranymi, najbarwniejszymi uczestnikami najnowszej czwartej edycji programu, żeby dowiedzieć się od nich trochę więcej, jak z ich perspektywy wyglądało to doświadczenie. Dziś mam przyjemność rozmawiać z Basią. Basiu, no powiem ci, że wrażenie niezatarte wywarłaś na nas wszystkich.
Prawda.
Naprawdę jesteś jedną z najbarwniejszych postaci tej edycji. Jak wspominasz udział w programie?
Ja? Różnie. Różnie.
Co to znaczy różnie?
Po prostu różnie. Pozytywnie.
Mhm.
No, dużo się działo. Dużo się działo w znaczeniu takim, dla mnie to był taki duży spontan. W ogóle na spontanie tu przyszłam.
No to tak najlepiej przecież.
Tak, pomyślałam, że się nie martwiłam, że się nie analizowałam, nie porównywałam innych odcinków. Byłam tylko tak po prostu, moje takie tutaj, taka wiedza o tym <laughs> programie, to po prostu obejrzałam sobie jeden odcinek, który mi przesłano i tak sobie przyszłam. Więc nie denerwowałam się, nie analizowałam, nie miałam czasu na nic.
Mhm. Nie zaplanowałaś niczego?
Tak, nie zaplanowałam i tak było lepiej.
Też tak myślę.
Byłam sobą, jakkolwiek to wyszło, a ja to obejrzę, to byłam sobą.
<laughs> No właśnie, jestem ciekawa, jakie będą twoje refleksje, jak to zobaczysz.
Tak, pierwszy raz jakby tak, ja jako ja, bo się zdarzało, że tam byłam za tą kamerą, ale nigdy nie ja jako ja.
Co dał ci udział w Magii Nagości?
No, spełniłam swoją potrzebę,
Mhm.
potrzebę zmierzenia się. To jest moja nadrzędna. Jak długo nie mam tej potrzeby zaspokojonej, to się tak nerwowo kręcę, muszę to mieć, więc na pewno to zostało wykonane.
Mhm.
No, to się z tego cieszę.
Mhm. Widowiskowo dość.
A to już jakby nie chcę myśleć <laughs> nawet na ten temat. No, przy okazji widowiskowo wyszło. No to tak, ta potrzeba została zaspokojona.
Mhm. Twoim zdaniem kobieta dojrzała lepiej wie, czego chce i bardziej pragnie?
Ponieważ jednak lepiej wie, czego chce, a czego nie chce już, to myślę, że te pragnienia może być bardziej intensywne. Pragnąć może tylko człowiek, który prawdziwie żyje. Żywy.
Czyli wszystko sprowadza się do tego życia pełną piersią.
Do witalności, do chęci bycia, życia, tak.
Dlaczego wybrałaś Dawida?
Dlaczego wybrałam Dawida? Wiesz co? Jak jest niewidzialna ręka rynku w ekonomii, tak ja myślę, że jest niewidzialna ręka losu albo magii nagości.
Na gości.
No wybrałam go, tak? Jakoś tak po prostu, nie, powiem tak, szczerość to jest po prostu taki program, że szczerość, szczerość i tylko szczerość jest najważniejsza.
Mhm.
No nie analizowałam oczu mężczyzn. Być może wybór by był inny.
Mhm.
Może nawet wiem jaki.
Mhm.
<laughs>
Czyli zanalizowałaś to, co tam zobaczyłaś i wybrałaś Dawida.
Nazwałam go bratnią duszą.
Mhm. A czy byłaś w kontakcie z Dawidem już po zakończeniu programu?
Tak, byłam. Byliśmy, no rozmawialiśmy na telefon, tak? Wracaliśmy i rozmawialiśmy telefonicznie.
Mhm.
No i tutaj były różne takie punkty widzenia, rozmowy, etc., etc., etc. Kiedy patrzę teraz z perspektywy, to myślę, że one były przydatne, powiem pragmatycznie.
Przydatne tobie czy jemu?
Przydatne, że ja myślę, że po dwóch stronach. Myślę.
Czyli coś sobie daliście w tej relacji.
Tak, że jakieś prawdy duchowe padły.
Czyli nadal uważasz, że jesteście bratnimi duszami i to nie przez przypadek się spotkaliście?
Myślę, że tak. Że ja wyczułam wtedy dobrze, chociaż uważałam, że no nie, no idiotka jestem. Jak mogę wyczuć kogoś, <laughs> jakąś bratnią duszę energetycznie, jak ja jestem jednak no, do połowy zblokowana tak trochę stresem. Więc myślę, że tak. I no,
Jaka była różnica wieku między Dawidem a tobą?
nie wiem, na moją pamięć on ma chyba 33 albo 2. No to weź sobie przelicz. 65 odejmij.
Mhm.
No, znacząco.
I myślisz, że to jest różnica wieku, która umożliwia nawiązanie prawdziwej więzi z drugim człowiekiem?
Wiesz co, więź jest prawdziwa, jeżeli jest szczera, jeżeli jest z głębi serca. Różne rodzaje więzi możemy mieć.
Mhm.
Jeżeli chodzi o więź, jeżeli chodzi o jakąś przyjaźń, czy nawet powiedzmy jakąś relację, wiesz, czy seksualną, czy jakąś taką inną znajomość, to też nie musi być przecież jakaś bariera wiekowa.
Mhm.
To raczej wzorce przekonania zaważą, optyka swoista, tak? Ja mówię, czasami nie wiadomo, kto jest młodszy. Nie sądzisz?
No, zdecydowanie.
Czasami nie wiadomo, kto jest młodszy.
Zwłaszcza, że sama mówiłaś, że obnażenie ciała jest dla ciebie mniejszym wyzwaniem niż obnażenie duszy.
To ciało nie było obnażone.
Twoje ciało nie było obnażone?
One było bezbronne.
To dobrze czy niedobrze?
Dobrze, <laughs> ale nie było obnażone.
A dusza?
A dusza zazwyczaj się chowa za moim ciałem.
To gdzie była twoja dusza w programie?
Nie, w tym programie starałam się, żeby była łapa w łapę z ciałem. <laughs>
I jak ci się rozmawiało z Dawidem?
Była to fajna rozmowa, ale miejscami właśnie widziałam, że jakby on ma to, czego nie mam już dawno ja, tak? Czyli jakieś przeszkody, jeżeli chodzi o bariery wiekowe.
Tak.
Aha, okej, czyli dla ciebie to nie byłby problem.
Nie.
Ale widziałaś, że on czuje respekt.
Byłby w sensie, gdybym miała mieć jakiegoś partnera na życie, no to oczywiście byłaby to relacja czasowa. I tyle.
A miałaś kiedyś partnera dużo młodszego?
Tak, tak.
Jaka była różnica wieku między wami?
No tak mniej więcej jak on, może nawet trochę większa.
Okej.
Ale to była, wiesz, no czasowa, tak? Ludzie stwarzają sobie bariery.
Czyli miał jakieś zadanie do wykonania w twoim życiu, ten partner, a wykonał to zadanie.
Tak. No, wykonaliśmy to zadanie. Tak.
I w Dawidzie nie było iskierki na to, żeby wykonywać inne zadania.
Wiesz co ci powiem, jeżeli mnie tak pytasz, to ja ci pomyślałam sobie wtedy, że to jest niesamowita sytuacja właśnie taka non-standard, że ludzie sobie jakieś takie robią, nie wiem, jakieś dziwactwa, wiesz, że takie, że ktoś, że jakaś liczba lat i w ogóle, owszem, faza życia, faza jest inna, jest to ważna rzecz, faza, tak.
Mhm. No tak, zdarzają się 30-letni starcy.
A starców jest dużo, 30, sama byłam dosyć stara byłam, jak miałam.
Kiedyś byłaś stara.
Tak, teraz młodnieję w sensie moje myślenie, tak?
Mhm.
Oczywiście fizyczność, no wiadomo, że fizyczność będzie nas jakby troszeczkę będzie się oddalać, więc to może nie są związki na forever, ale no fan jest niesamowity, że człowiek takie wierzy w takie głupstewka, tak się samo ogranicza, a przecież sposób patrzenia, a jakaś taka świeżość, jakieś takie, wiesz, taki luk na życie, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Takie różnice.
No a przyjaciół masz młodszych?
Tak, tak, przyjaciół mam, no przyjaciół to jest duże słowo, ale mam znajomych.
Też są takie relacje z dużą różnicą wieku.
Tak, tak, 40 parę, 30 parę, tak, tak.
Czy ty się dogadujesz w ogóle z ludźmi, którzy mają w metryce tyle samo lat, co ty?
Powiem ci, gdyby to był interesujący facet, do którego ja jakby, no powiem krótko, dostępu nie mam, znaczy nie spotkałam.
Mhm.
To bardzo chętnie się uczyła, od takiego faceta uczyła, uczyła, jak to powiedział Dawid, chciał się ode mnie uczyć.
O, czego się chciał uczyć od ciebie, Dawid?
A pewnie, nie wiem, życia pewnie, wiem, czegokolwiek, ale ja mam takiego, wiesz, ja bym się chętnie <laughs> spotkała mężczyznę, który może być dużo starszy ode mnie. To nie przeszkadza mi to. Tylko, no Julia, przecież wie, że w naszym kraju nad Wisłą troszeczkę trudno jest. Jakoś tak ci mężczyźni,
Tak.
no jest różnie.
Jest różnie.
Jest różnie, więc jakby to jest ta sprawa.
Mhm.
To nie to, że ja bardzo chcę, tak? A nie będę się tłumaczyć w ogóle.
To oczywiście, że się nie tłumacz.
Po co?
A według twojego doświadczenia, który znak zodiaku jest najlepszym kochankiem?
Więc według mojego doświadczenia, no to jednakże byk zmysłowy.
Mhm. Jednak.
Tak, tak.
Ognista energia.
Zmysłowa, ziemska.
Mhm. A starość istnieje? Czy jest fikcją?
Ja wiesz, jak mówię na starość?
Hmm?
Zmierzch ciała. Tak nazywam.
Dobrze ci z tym upływającym czasem, co?
W niektórych aspektach mniej. <laughs>
Ale to wiesz co, myślę, że chyba te plusy przewyższają te minusy z tego, co mówisz.
Myślę, że tak, zdecydowanie. Nie zamieniłabym się nawet sama ze sobą, ale też tak nie można powiedzieć, bo tamte były etapy także moje.
Tak. I też były potrzebne.
Też były potrzebne.
Przyszłabyś drugi raz? Gdybyś miała drugi raz podjąć tę decyzję? Wróciłabyś do Magii Nagości?
Ja nie. Nie. <laughs>
Nie? Za duży stres?
Nie, ja tylko bym mogła przyjść, żeby mnie wybierali. Nie wiem, czy bym nie
Żeby ciebie wybierali.
No.
O, że ta odpowiedzialność jednak za duża była dla ciebie?
Nie, tego nie widziałam. To już znam. To już znam. Ale to by było... No i nie wiem, czy jestem taka duża, żebym to wytrzymała.
Wszystko byś wytrzymała, gdybyś chciała, wiesz o tym.
<laughs> Myślisz? No, żebyś wiedziała, że prawie, prawie.
Myślę, że tak. Dziękuję ci bardzo, że przyszłaś i dziękuję, że to wszystko mi opowiedziałaś.
Dziękuję ślicznie. Dziękuję ci bardzo.
Do zobaczenia.